Dzień dobry. Dzisiaj 5 praktycznych sposobów na to, jak nie zagracić swojego domu od samego rana. Jeżeli rano ogarniecie parę tematów, to dzień będzie dużo łatwiejszy, a w domu utrzyma się porządek. Więc pokażę Wam moje sekrety. Sekret numer 1. Śpij w ubraniu. <laughs> Żartowałam. Kiedy tylko wstaniesz, pościel łóżko. Będziesz mieć temat z głowy. Pościelone łóżko to od razu uporządkowana sypialnia i do takiej sypialni od razu przyjemniej się wraca wieczorem. Więc nie ma rady, w piżamce czy nie, ścielimy. Nie trafiłam. Rzucę jeszcze raz. <laughs> No dobrze, ścielę bardzo prosto, po prostu płaska kołdra, na to narzuta i poduszki na wierzchu, bo to mi trochę przypomina łóżka w drogich hotelach, które mi się bardzo, bardzo podobają. Więc pamiętajcie tylko o tym, że każdą poduszkę, zanim ułożycie, trzeba porządnie wytrzepać, żeby była mięciusia, przyjemna i ładnie wyglądała. Możesz się śmiać, ale będę Cię namawiać do tego, żeby wycierać łazienkę po każdym użyciu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy nie będzie się kompletnie odkładał na niej kamień, wszystko będzie czyste i ogarnięte i będziesz tą łazienkę musiał lub musiała sprzątać o wiele rzadziej. To samo dotyczy prysznica. Kabinę prysznicową po prostu przecierasz ściągaczką, taką jak do mycia okien i gotowe. Ja mam w łazience taki mały ręczniczek, zawsze pod ręką, on sobie tutaj po wytarciu schnie. A jeśli chodzi o lustro, które zawsze zapaćkam, kiedy myję włosy, <laughs> zawsze zapaćkam, kiedy myję zęby, przecieram je po prostu kawałeczkiem papieru toaletowego. Zobaczcie, żadne ślady się nie robią i jest z głowy. Ile mi to zajęło? 30 sekund i mogę lecieć dalej. A to do kosza. Teraz kuchnia i ogarnianie po śniadaniu. Mam nadzieję, że jesz śniadanie, bo to jest najważniejszy posiłek w ciągu dnia. I teraz masz dwa wybory. Albo możesz to zostawić tak jak jest i potem zeskrobywać resztki swojej owsianki po południu, albo możesz szybciutko załadować zmywarkę, albo szybko opłukać naczynia w zlewie i wrócić do czystej kuchni. Wybór jest twój. Dla mnie jest oczywisty.
Miej pod ręką spory, ale estetyczny pojemnik, do którego będziesz wrzucać różne drobiazgi, które nie są na swoim miejscu. To jest specjalnie istotne, jeżeli masz piętrowy dom albo bardzo duży dom. No bo takie latanie w tej we w te, żeby odłożyć tylko jedną książkę czy krem, nie ma sensu. Wrzucasz to wszystko do pojemnika, pojemnik potem zabierasz na górę i z pojemnika rozkładasz wszystko tam, gdzie jest potrzebne. Rano taki pojemnik to jest zbawienie. Nie zostawisz domu w chaosie, tylko wszystko będzie w jednym miejscu. I ostatnia rzecz, 5 minut. Nastaw sobie budzik 5 minut wcześniej. Upewnij się, że przed wyjściem będziesz mieć te 5 minut, żeby nie wypaść z domu jak burza, zostawiając za sobą obrazek jak po tornado, tylko żeby odłożyć rzeczy na miejsce albo po prostu wziąć głęboki wdech, zanim zaczniesz ten dzień. To wszystko na dzisiaj. Mua, do zobaczenia. Pa, pa, miłego dnia!